Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich widzów mojego kanału, wszystkich sympatyków mojego kanału. Witam serdecznie na kolejnym odcinku. E, powiem tak, nagrywam ten odcinek, ponieważ poprzedni spotkał się z dużym zainteresowaniem. Oczywiście też nie obyło się bez delikatnej fali hejtu, ale większość telefonów jest przeważająca a, miła i konstruktywna w rozmowie, ale jest paru hejterów, którym się nic nie podoba. Eee, hejterów, którzy, tak powiem, mówią, że się tylko jakby czasami docinki osobiste w komentarzach piszą, a powiem tak, eee, to nie był post, żeby mówić o mojej zajebistości i o moich zarąbistych gołębiach, bo nie miałem tego na myśli, e, bo są lepsi hodowcy ode mnie, są lepsi hodowcy ode mnie i ci lepsi hodowcy ponieśli też kosmiczne straty, bo co powiedzieć o stratach kolegi, który był w piątce w Polsce, to on osiemnaście sztuk z sześćdziesięciu wybulił starych gołębi, bo nie dał roczniaków na pięćset. E, co powiedzieć o koledze, który był ze trzy cztery razy mistrzem regionu, rejonu, który klasyfikował się w supermaratonie w dziesiątce w Polsce i który na jednym locie czy, czy też wygubił no, kupę gołębi. Jak sam mi powiedział, z trzydziestu sześciu roczniaków zostało mu dziesięć, które miał na sezon. Eee, pozostałe loty, ogólnie loty mu super szły, ale jeden lot im załatwił całą sprawę. O kolejnym koledze, który zgubił no dwadzieścia procent gołębi, a był ze trzy cztery razy mistrzem okręgu. Eee, to nie są rodzynki. To są hodowcy, co mają znakomite osiągnięcia i osiągnięcia na super wysokim poziomie i to w różnych kategoriach, także w kategoriach maratońskich, najlepsze serie z maratonów w okręgu, w supermaratonie, serie pełne z Brukseli przy dystansie tysiąc kilometrów, ponad tysiąc kilometrów.
E, I to tacy koledzy, których bardzo dobrze znam, mają ogromne straty w lotach. E, więc nie trzeba robić osobistych docinek, bo to nie miało być do końca. Nie wszystko, co kręcę, ma być o mnie i o moich gołębiach e, i o, o tym, jakie one są zarąbiste, i bo na to też hodowcy, którzy tam współpracują ze mną, mają gołąbki, lata obserwują, wiedzą, raz na wozie, raz pod wozem, ale jakiś poziom lata się utrzymuje. E, też te gołąbki potrafią latać. Też mam parę fajnych gołębi, samiczkę, która była druga na oddział, trzecia na oddział, piąta na oddział bodajże. Tak popatrzyłem w wyniki, teraz te komputerowe są fajne. Ma kapitalny koeficjent. Pewnie bym ją dał na maraton najbliższy, który się zbliża, ale chyba posłucham mojego prezesa i, i, i niej nie dam. Chyba zacznie mądrzej lecieć i pewne rzeczy mądrzej robić. Skoro ma taki zarąbisty wynik w koeficjencie, to być może trzeba lecieć, żeby nie o wszystko, a o małe cele, mniejsze cele, małe kroczki i, i odpuścić takim gołębiom. Szczególnie, że lot się u nas też ekstremalny zapowiada. Mamy mieć siedemset kilometrów w niedzielę, gdzie prognozy pokazują trzydzieści stopni po całej trasie. Nie wiem, Armagedon się zapowiada. Co do zarąbistych hodowców, którzy mają świetne wyniki i świetnie lecą, to ja też odwiedzę takich zarąbistych hodowców, zarąbistą hodowlę. Też zrobię to dla was, hodowlę, która super leci, żeby tych hejterów pokazać też hodowlę, która sobie poradziła w takich warunkach. Super poleciała. Jest to wyjątek, jak to mówią, potwierdzający regułę, bo, bo hodowla sobie poradziła. Też nie obyło się u niej bez strat, cudów nie ma. No ale z mniejszymi procentowo i, i ma świetny wynik, świetne wyniki. E, świetne wyniki i może porozmawiamy w jakiś sposób. Możecie zadać pytania, jakie byście chcieli może do takiego hodowcy. Jakie pytania byście sobie życzyli, żeby takiemu hodowcy zadać.
który sobie super poradził w ciężkich lotach, pięćset kilometrów w upalnych lotach pod wiatr. E, to jak najbardziej też taką hodowlę dla Was odwiedzę. Także to nie musi być wszystko na moim kanale o mnie, o moich gołębiach. Wiadomo, mam najbliżej i najwięcej swoje znam, mogę je omawiać, pokazywać, mówić o nich, ale też yy, mówię o innych hodowlach i o problemach, które dotyczą nie tylko mojej hodowli, ale też innych hodowli, tak mi się wydaje, więc, więc oczywiście fala hejtu się jak najbardziej wylała, bardzo, bardzo duża. O wielu rzeczach można by mówić, bo oprócz tego są jeszcze, nazwałbym to hejterzy lokalni, hejterzy nielokalni, o. <laughs> eee, a, mniejsza o to. Także karmię sobie moje gołąbki, które tutaj, o, ta samica tam z dwunastego roku, ona miała w jednym sezonie, za dwa sezony, sześć maratonów zrobione i dziesięć lotów pięćset kilometrów. Ta babcia tutaj z dwunastego roku. Tam bije się i siedzi na jajkach, o, z samcem. Moja córka szaleńca, która też miała dziesięć konkursów i z upalnego maratonu przyleciała i, i klęczała. Już potem jej nie włożyłem, bo mi żal było. A miała dziesięć konkursów na dziesięć wkładań i na dwa ostatnie loty nie poszła i, i lotnikiem nie została. Tu w celi e, jest kolejna córka szaleńca, też z rocznika takiego, e, tamta jest z szesnastego rocznika, czyli dziewięciolatki to są. One są nielotowane, one są jako samice rozpłodowe, po prostu tutaj na wolności przy samcach. E, jajka ma oczywiście kolejne. Właściwie powinien ją zabrać. Stara babcia to jeszcze do rozpłodu, jajeczka będą młode. I tu też jeszcze sobie do rozpłodu z własnych gołębi zostawię. Nie planuję w tym roku nic nie kupować obcego, bo dość nowego materiału do krzyżówki. No może to też powód większych strat, że ten nowy materiał często nowe krzyżówki nietrafione, nowe gołębie może nietrafione, ale koledzy, którzy mają straty, gołębi nie przynosili i też mają straty potworne, więc bazują na swoim materiale.
O, tu stara też widzę jajko zniosła, ta z dwunastego roku. Z samcem, bo tam samczyk je cela i następny. Kurde, stare babcie teraz, o, siada samiec na jajku. A tu jest ona, się bije z samcem. Też babcia. Kurde, trzynastoletnia to jajka zniosła. Kolejne. Powinienem ją rozdzielić, to, to pójdzie. Te gołąbki zostaną dla mnie do rozpłodu. Po tych zresztą tu młodziki latają. Gdzie one są? O, idzie, idzie jeden. Idzie jeden. Młodziczek. Idziesz tu? Nie idziesz. Także... Także to jest tak, że nie tylko słabi hodowcy mają stratę, ale właśnie też hodowcy z najwyższej, najwyższej półki. Najwyższej półki e, też te straty mają. No i dzwonili do mnie hodowcy. Z Mazur dzwonił hodowca, że obserwuje go. Przede wszystkim zastanawia, gdzie te wszystkie gołębie zgubione się podziały, bo straty są e, bardzo duże. No, jest paru hodowców, którzy się tam na papierze wypowiadali, że oni nie mają strat. Tak jeszcze jakby to na liście było widać i potwierdzone autentycznie, nie tylko na piśmie. To też by było dobrze, bo, bo ja mam kolegów sprawdzonych, szczerych, bardzo dobrych hodowców. Mogę powiedzieć lepszych ode mnie, z lepszymi wynikami niż ja. I mają straty i naprawdę solidne. I tutaj nie wszystko, co nagrywam, musi być o mnie po prostu. I jakby czasami te osobiste docinki, nie wiem, nie mają sensu, bo ja coś nagrywam o sobie, coś nagrywam ogólnie u hodowli, gdzieś, gdzie mnie zaproszą, ktoś chce coś pokazać, też takie hodowle, też takie hodowle e, odwiedzam. Zresztą rejon Chorzów, Bytom, Świętochłowice, tam też kolega miał strasznie ciężkie loty z pięćsetki, też yy, mu to tam bardzo, bardzo ciężko poleciało. Też nie był zadowolony na locie. Tu są te młode po tych emerytkach wychowane, które tu są na lotowym. Jest ich tu. O, tu jest kolejny. Tam kolejny po papu czeka. Hmm, także też mm, wiele hodowli nie jest zadowolonych. A to, co teraz się zapowiada na niedzielę, to naprawdę jest przerażające. To jest przerażające, co jaki ten lot najbliższy się zapowiada. No, trzeba będzie Trzeba będzie zostawić tym, co się chcą ścigać, te ciężkie loty, żeby się ścigali. No a samemu trzeba będzie zacząć chodzić po rozum do głowy, zacząć słuchać rad prezesa i, i lotować bardziej rozsądnie. I to tylko tyle. No, trzeba patrzeć na siebie, robić swoje. To, co inni wykombinują, będą robić głupoty. Być może trzeba to olać, a zająć się sobą i tyle. Też to jest jakiś sposób. I może, może nie ma co na innych na siłę uszczęśliwiać, póki sami nie zmądrzeją, sami nie dojrzeją do tego, że wykańczanie gołębi nie ma sensu. A może trzeba po prostu inaczej się do tego nastawić, w inny sposób. Myślę, że takie będzie trzeba wziąć namiary na to, na przyszłość. No cóż, teraz duch walki nie pozwala sobie tak łatwo odpuścić. I mimo że wiem, że będzie ciężko, to, to i tak, tak, hodowca, ja chcę, no chcę uczestniczyć w, w locie, chcę, chcę walczyć. Ale nie lubię być zmuszany do takich decyzji, do takich dylematów. Cała nadzieja była w tym, że po prostu to się na wyższym poziomie rozsądnie rozwiąże. Niestety nie. No i teraz trzeba głowić się w głowie, co zrobić. Chodzę tutaj, przeglądam te samczyki. Tu trzylatek. To jest wnuk Dakara. W zeszłym roku zrobił upalne siedemset. No i się zastanawiam, czy go koszować, czy nie koszować. Czy to ma sens, żeby go koszować? Co dać na ten ciężki, upalny lot? Eee, ja powiem tak, no przy takich lotach, jeśli są hodowcy, bo można tak moją myśl kończąc, że można nie lecieć po prostu yy, i się wycofać, to ja powiem tak, yy, To ja z pewnej strony, czy takie pięćsety upalne, czy coś, ja też bym się wycofał z e, ja bym się też wycofał z finansowania tych lotów. Czyli niech sami hodowcy sobie opłacają, ci co chcą brać udział w tych ciężkich lotach. Tak trochę jest w Niemczech, że tam każdy lot jest płacony. Logistycznie to jest potwornie trudne, ale ale czemu ja mam finansować loty, w których nie chcę brać udziału, na przykład? Nie wiem, czy zaś mi... Mam jednego gołębia, który mi tam do siatki wchodzi. Nie wiem, czy nauczył się tam wskakiwać? To jest skurczybyk. To zaś tam skoczył. Chodź, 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 chodź. Co za dziad. Jeden. Nie wiem, no. Jutro coś dogram. Dzisiaj zamykam interes i idę spać. Dziś mamy Boże Ciało. Tradycyjnie kawałek drzewka z ołtarza sobie wziąłem. Córka sypała kwiatki. A ja tutaj jestem teraz przy gołąbkach. Puściłem młodzież na podwórko. Co tak tam gruchają wesoło. Samice tam mają. Młodzież puściłem, muszę się oblatywać. O, siedzą, teraz je zawołam. Młodzie, młodzieżówkę. No, tutaj jestem w przedziale rozpłodowym. O, tutaj jeden młody po tej płowce rudej, a tata to oryginał Gino Klike. O, tak wygląda rudzielec. O, o jest rudy. Ło! Nie uciekaj, bo po ziemi chodzą. I po ósmym lotniku Polski tu jest. O, tu są młodziaki i nakrapiany. Są cztery chyba mi zostały. Raz, dwa, trzy, cztery. Rodzeństwa są poprzekładane na drugim, na drugim przedziale. No to są, to są rodzynki, jeśli chodzi o pochodzenie.
O, tu jest jeszcze, bije się. O, mam bojowy. Też jeden, tata go dochowuje. No i tutaj też w gołębniku rozpłodowym jesteśmy. Tam się młode ukrywają, o, wychodzą, tam nakrapiany. Parę młodziaków tu jest, też ich będę. O, tu jest taki młody starszy. E, to jest tegoroczny. O, ten, ten płowy rudy, inbred. Tam nakrapiany młodziak. Także tu są po moich, tu o, tu wychodzi z białym ogonem. Jeszcze piszczą młodziaki. Także tu jest ekipa. I też są tu stare gołębie. Część tych starych gołębi tu z Werkamena samica. Te gołąbki z rozpłodu będą. O, teraz przyszedł z białym ogonem. O, te gołąbki z rozpłodu będą. Tu rudy powinien być. Będą do, do sprzedania też. Tu nie wiem, czy widać, to jest właśnie rudzielec. To jest, tu też jest płowy rudy. Tu jest niebieski. O, a młode. Przepiękne. A, tu też płowka, samiczka, płowa ruda. Ła. Jo, grzeczna bądź. No, także na rozpłodzie kilka tych młodych mam. A teraz jeszcze wracając do tematu, do tematu tutaj tych lotów i strat. Mają hodowcy ode mnie oryginały, oryginalne gołębie i gołąbki też, te pięćsety w innych rejonach super latają. Trzeba też powiedzieć, że w pewien sposób są też hodowcy, co mają rękę i umią te gołębie przygotować na loty upalne. Mają zadbane gołębie zdrowe i, i lepiej umią przygotować. Lepiej umią przygotować, mają te straty na przykład mniejsze niż pozostali, ale ja głównie tu mówiłem o tych słabych hodowcach, którzy po prostu po takim locie kończą zabawę, bo, bo nie mają czym lecieć. A ja się postaram odwiedzić hodowlę na top topie, które świetnie sobie lecą. Pokazać wam takie gołębie, może zrobić jakiś wywiad, zadajcie pytania, co by was interesowało odnośnie może, nie wiem, prowadzenia, przygotowania, damy jakąś relację od hodowców stopow, stopu.
którzy też te loty lecieli i, i, i są w czołówce, mają czołowe wyniki. A tak jak ja wspominam, tutaj hodowcy mi dzwonili, moje oryginały też mają czołowe konkursy. A także jeśli ktoś ma jakieś pytania, niech pisze, niech dzwoni. Kontakt do mnie pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. I tyle. Pozdrawiam serdecznie. Dobrylot. O, tu białaska. A tu werkamenka, dwa werkameny. Ech, spać mi się chce. Werkamen od Marka Trzaski z werkamenką. Ale to sprinty, nie na upały. Nie na upały. Także też trzeba na pewno od odpowiednich ptaków. Jeszcze przyjdzie czas na podsumowanie. Dobrylot.